Get that style check, put it in pocket till I get back. Going down.
Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Taksi Z R T, pora się wychillować, przyszła pora na Hero Zero, kolejny odcineczek, słuchajcie, mamy dwieście osiemdziesiąty szósty poziom, e, dzisiaj mam zamiar wbić dwieście osiemdziesiąty siódmy. No i słuchajcie, witamy znowu pogadankowy odcineczek, będziemy sobie rozmawiali o różnych tematach i tak dalej na YouTubie. Dobra, e, teraz tak. E, obiecany odcinek z, y, z analizy mojego kanału jest już na kanale, pojawił się wczoraj, zapraszam wszystkich serdecznie do lektury. E, także jeśli byście chcieli wiedzieć, ile zarabiam, ile mniej więcej e, mamy lajków e, miesięcznie i tak dalej, no zachęcam do sprawdzenia, może kogoś to ciekawi, może wyjaśni to niektóre wątpliwości niektórych osób i tak dalej. Mam nadzieję, że YouTube mnie nie skaże, że to pokazałem. O, zaatakowałem Pomiana, wybacz Pomian, ale wygrałeś, więc mam nadzieję, że nie będziesz miał do mnie żalu. Carlos jeden, pozdrawiamy. W ogóle strumyk dzisiaj o dwudziestej, to też tak, tak na marginesie, także zapraszam serdecznie. <laughs> Trzy, trzy osoby z teamu, nie? I kogo by tu teraz zaatakować? Dobra, zmienimy sobie przeciwnika. Eee, no i jazda. Eee, dobra. Kolejna sprawa to jest, słuchajcie, projekt Z R T, czyli stronka, którą, e, którą już gdzieś tam powoli e, kończę, można by powiedzieć. E, Kupiłem już, słuchajcie, serwer, także powolutku, tak, to będzie w zupełności moja strona. Nic, słuchajcie, tam nie będzie możliwości nawet się zalogowania, tam będą tylko informacje o mnie, więc e, nic nie będzie do kupienia i tak dalej. Wszystko jest legalnie, szablon został, słuchajcie, e, kupiony, kupiłem go za sto złotych, e, jest zaprojektowany, słuchajcie, to jest wszystko zaprogramowane już, e, też, też ja go, słuchajcie, tylko edytuję, znaczy tylko, w sumie e, wprowadzam bardzo duże poprawki, no ale to tak na marginesie, no bo samej strony całej nie napisałem. Mógłbym, jednakże nie mam czasu, słuchajcie, a aczkolwiek możliwości takie posiadam, jako że jestem informatykiem i gdzieś tam e, słuchałem na lekcjach i taka, taka strona nie jest to trudna sprawa, uwierzcie mi. W gimnazjum takie rzeczy, słuchajcie, można nawet e, stworzyć. Dobra, no idąc tym, słuchajcie, tropem na, na moim właśnie, na mojej stronie, która się pojawi, generalnie, słuchajcie, na razie nic nie zdradzam, e, tylko, tylko tam jakieś szczegóły, prawda, co będzie, mniej więcej tak ogólnie, no, a słuchajcie, cały filmik ze stroną oczywiście gdzieś tam wrzucę wam na przełomie, na przełomie e, kilku najbliższych najbliższych tam dni, może, może tygodnia, bo słuchajcie, to już będzie bliziutko, słuchajcie, bo ja już kończę, naprawdę, e, tą stronę poświęciłem na to dużo czasu, także e, myślę, że wszystko będzie elegancko, pięknie wyglądało. E, dobra, e, ja mogę sobie zmienić tutaj, pyc, ok, no i odpalamy. Teraz hops, hops, hops.
E, no e, i słuchajcie, generalnie e, mam zamiar zrobić na e, przełomie e, kilku najbliższych dni mm, czy, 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 czy tego, z Wiedźmina maraton, e, dlatego, że słuchajcie, jak tak stwierdziłem i tam jeden widz mi napisał: słuchaj Taksi, jeśli ty chcesz... O Jezu, bez rzutek. E, jeśli ty chcesz, e, żeby e, nagrać tą serię w te wakacje i skończyć tego Wiedźmina w te wakacje, to ty wrzucaj więcej filmów, bo inaczej nie dasz rady. No i słuchajcie, posłuchałem go, racja, słuchajcie, tak wrzucając po jednym, em, czy trzy, nawet trzy filmiki na tydzień, no nie dam rady tego skończyć tak szybko, dlatego też postanowiłem, że że e, będę te filmiki wrzucał ciężej, e, czy częściej, przepraszam, ciężej. E, zrobimy sobie taki mały maratonik, myślę, że to jest super rozwiązanie, no ale zobaczymy, jak to się e, sprawdzi, prawda? No tutaj oponeczka siadła elegancko. E, dobra, e, kolejna sprawa, słuchajcie, to przyszłe serie. Ja, jeśli chodzi o przyszłe serie, na razie nie chcę za bardzo obiecywać nikomu nic, e, ponieważ, słuchajcie, mam bardzo dużo serii w tym momencie na kanale, znaczy bardzo dużo. Wydaje mi się, że jest to wystarczająca ilość, ponieważ e, luźne betowanie, znaczy luźne betowanie to w sumie nie jest seria, to jest takie luźne betowanie, prawda? Luźne odcinki co jakiś tam czas. E, mam, słuchajcie, serię z vlogów. E, vlogi też gdzieś tam, słuchajcie, ostatnio troszeczkę zaniedbałem, muszę do tego wrócić. E, kolejna seria to jest, słuchajcie, e, Wiedźmin dwa, no słuchajcie, tutaj już, znaczy może jeszcze wracając, challenge, tak? Challenge to jest trzecia seria, później jest, już tutaj zaczynają się gry, Wiedźmin dwa, um, Hero Zero, Shakes and Fidget, e, do tego dochodzi C S G O, e, dochodzi do tego jeszcze... Mm, co tam jeszcze do tego dochodzi? E, sixty Seconds, e, to będzie co prawda krótka seria, bo dziesięć odcinków. E, to też już gdzieś tam powolutku e, będę to kończył, ale zobaczymy, e, co z tego wyjdzie. Nie chcę robić za wiele, słuchajcie, nie chcę wam robić za dużej nadziei, że nagle, słuchajcie, nagrywam wszystkie gry świata. Nie. E, mam oko-, e, słuchajcie, ochotę nagrać na przykład, e, nem, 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 e, co by tu nagrać? E, a, The Walking Dead sezon trzeci, słuchajcie, bo ta gra... Słuchajcie, ta gra mi zaimponowała, po prostu. To jest gra, słuchajcie, bez której mój, mój zmysł gamera gdzieś tam nie jest zaspokojony. Moja dusza gamera mówi: Taksi, no musisz w to zagrać, nie masz wyboru, musisz kupić tą grę, dobra, kupię e, i tak będzie. Także e, czekamy. Co prawda gra wychodzi bodajże gdzieś tam w październiku dopiero, czy w sierpniu. Że nawet nie kojarzę, ale będzie o niej głośno i ja mam zamiar ją nagrać. I słuchajcie, to nie jest tak, że nagram, bo jestem sezonowcem. Możecie zobaczyć na moim kanale, nagrałem już poprzednie dwie części, zaimponowały mi, wczułem się, słuchajcie, jakbym to ja tam był i dlatego, słuchajcie, mam zamiar nagrywać takie gry, bo jest po prostu zajebista. To jest taka, słuchajcie, kwintesencja e, po prostu gier.
No, wydaje mi się, że słuchajcie, że gra e, o, o takiej wartości powinna się rozprzestrzenić na cały świat, na cały YouTube, dlatego też chciałbym e, was zarazić troszeczkę, <laughs> zarazić. E, jeśli chodzi o Walking Dead, to bardzo dobre, dobrane słowo. E, Taksi, ty to jesteś jednak inteligentny i potrafisz czasem dosypać jakimś fajnym żartem. No ale dobra. E, kolejna sprawa, którą chciałbym wam tam mniej więcej pogadać sobie o niej. E, słuchajcie, Cezary Pazura na YouTubie. E, I teraz wszyscy, słuchajcie, pewnie e, zhejtują. No słuchajcie, e, mnie cały pomysł naprawdę bardzo się podoba, jako że jestem, słuchajcie, fan, fanem, po prostu jestem fanem Czarka Pazury, słuchajcie, odkąd, e, odkąd, od chyba od trzynastego posterunku. E, no już, słuchajcie, były, były różne polskie filmy, w których gra, począwszy od, no nie wiem, e, gdzieś tam Chłopaki nie płaczą, co tam jeszcze, on nawet, słuchajcie, reżyserował jakiś tam tam film e, Weekend czy jakoś tak, nie spodobał mi się jakoś super fantastycznie i tak dalej. Myślałem, że to będzie jakaś e, komedia czy coś w ten deseń, no ale nie chcę się wypowiadać, bo nawet, słuchajcie, ot, ot, otwieram ten film, tak, oglądam sobie e, i tak sobie myślę, no nie, no po dziesięć minut, no to nie jest dla mnie, to nie jest, ja spodziewałem się czegoś innego, nie, więc e, na tej zasadzie, więc też nie chcę jakoś tam się wyrażać e, źle na temat tego filmu. Na niektórych mógł się podobać. Ja, słuchajcie, jestem fanem Czarka Pazury samego w sobie. Bo, no nie wiem, słuchajcie, za młodziaka, słuchajcie, każdy chyba oglądał trzynasty posterunek na przykład, słuchajcie, to jest legenda według mnie, słuchajcie, to, to jest, to jest wielka legenda, którą ja gdzieś tam, e, gdzieś tam jestem zażartym fanem i e, no nie zapomnę tego bodajże, słuchajcie, do, do końca życia, nie? No ale e, co dalej, słuchajcie, no Czaruś się pojawił na YouTubie, e, wujek Czaruś, słuchajcie, no i e, tam kilka oglądałem e, filmów. Oczywiście, no nie ukrywajmy, że e, gdzieś tam Blow wprowadził go w ten cały YouTube, gdzieś go tam wciągnął, oczywiście, że e, bez Blowa nikt by o Czarku e, nie wiedział, bo e, no powiedzmy sobie szczerze, słuchajcie, mm, dobrze, ale wiecie, dobrze jest tak pojawić się pierwszy filmik i nagle ma mieć sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt tysięcy subów, a teraz podejrzewam, że już nawet więcej. E, no ale słuchajcie, taka, tak, tak to jest i nawet tutaj, słuchajcie, taka troszeczkę zazdrość z mojej strony, bo gdy ktoś, słuchajcie, solidnie pracuje na swój sukces, to żeby, słuchajcie, osiągnąć te sto pięćdziesiąt tysięcy subów, no to trzeba, słuchajcie, na tym YouTubie troszeczkę być, tak? A nie zrobisz, wiadomo, jeden filmik z Blowem i masz sto pięćdziesiąt tysięcy subów na drugi dzień. No także lekka zazdrość na pewno gdzieś tam z mojej strony jest, bo to, co ja, słuchajcie, osiągam już od dwóch lat, tak, czy od roku i mam pięćdziesiąt tysięcy subów, e, słuchajcie, staram się te materiały robić w bardzo dobrej jakości i tak dalej, no to wystarczy, słuchajcie, że nagrałbym, nie wiem, z Isamu czy coś i jutro bym miał sto pięćdziesiąt tysięcy subów.
Ale też nie wracając do tego, e, e, chcę wam powiedzieć, że Cezary Pazura sam w sobie potrafi utrzymać publikę na, na swoim kanale. E, wydaje mi się, jak go słucham, świetnie mi się go słucha, słuchajcie, jego vlogi. A, słuchajcie, super mi się go słucha, bo to, to jest... Dla, on mnie zaraża swoim charakterem, on ma, słuchajcie, to, że on potrafi być luźny, on jest luzakiem, słuchajcie, ja takich ludzi bardzo szanuję, on ma dystans do siebie ogromny. No i słuchajcie, też sam fakt, że legenda gdzieś tam z telewizji jest już osiągalna przez, przez YouTube, tak? Gdzieś tam ludzie go poznają. Ja, słuchajcie, sam chciałbym mu kiedyś uścisnąć dłoń, mam nadzieję, że e, będę miał okazję e, gdzieś tam zrobić sobie zdjęcie, wstawiłbym to, słuchajcie, na, e, na, na face'a swojego, na fanpage, bo, bo to by było dla mnie e, duże przeżycie. No ale też, słuchajcie, e, gdzieś tam troszeczkę, słuchajcie, no dobra, pojawił się, e, już wcześniej jakieś kanały, słuchajcie, pojawiały się e, gdzieś tam celebrytów, e, że to tak ujmę, ce celebrytów e, z, z, inter-, znaczy z telewizji do internetu. No ale słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje, przecież telewizja i internet przecież toczą ze sobą wojnę od bardzo dawna, bo internet nienawidzi telewizji, a telewizja nienawidzi internetu, no bo powiedzmy sobie szczerze, e, słuchajcie, telewizja jest to jedno wielkie kłamstwo, jedna wielka ściema, to jest robienie e, ludziom e, z mózgu wody, e, no bo słuchajcie, to są oszuści, tak, tak naprawdę, e, gdzieś tam e, w, te, w tej, w tej kurczę całej zakłamanej, w tym całym zakłamanym środowisku e, telewizji e, i tego się nie da ukryć. I tutaj cytuję, słuchajcie, na przykład e, Quebonafide, e, Schetynę na gilotynę i bomby na T V N. E, tutaj oczywiście cytuję, słuchajcie, nie są to moje słowa <laughs> i nie, żebym, żebym gdzieś tam w pewnym momencie je e, gdzieś tam, wiecie, promował czy coś, agresję wobec, e, wobec tego człowieka w ogóle, kim jest Schetyna, nie wiem nawet, e, nieważne. E, dobra. No tak, tak czy inaczej, słuchajcie, fajnie, że, że gdzieś tam te dwie strony się jednoczą, ale oczywiście, słuchajcie, to nie jest takie zjednoczenie oficjalne, no bo Cezary Pazura jest aktorem, świetnym aktorem, nie ma co tego ukrywać, ale czy on sobie poradzi na YouTubie, bo żeby, słuchajcie, być na YouTubie, no trzeba być luzakiem na pewno, trzeba mieć dystans do siebie, ale czy on wytrzyma, słuchajcie, gdzieś tam presję ze strony swoich widzów, co się skończy, gdy, gdy no już inni youtuberzy ustanowią sobie, nie no, spoko Czarek, jesteś na YouTubie, ale no ale troszeczkę już za dużo się ciebie, nie, robi, bo jesteś już wszędzie, tak? No, no, no i co dalej? I co wtedy Czarek zrobi? Kurczę, no nie mam z kim nagrywać, to może zrobię, nie wiem, Kolejny serial jakiś, czy, czy gdzieś tam, bo on, on już się nie pojawia gdzieś tam w telewizji w e, nowszych e, filmach, przynajmniej no nie, nie zauważyłem, w serialach raczej też nie. E, a, mo, a może, słuchajcie, może się mylę, nie wiem, bo nie oglądam telewizji jakiej takiej w samej w sobie, no bo już, słuchajcie, od dawna nie oglądam telewizji, e, gdzieś tam jestem odcięty od, od wiadomości, od T V N-u, jakichś pytań na śniadanie, chociaż mieliśmy ostatnio styczność oczywiście e, z Wielkim Magikiem, ale to chyba historia, którą e, każdy zna. Ja, słuchajcie, e, też, też lubię takie rzeczy, że gdzie, no, słuchajcie, jak jest, jak są wpadki w telewizji, to ja szanuję, słuchajcie, bo jak komuś się dzieje krzywda w telewizji, to no przynajmniej ludzie to widzą, że, że jest to organizowane przez, przez idiotów jakiś, tak? No bo słuchajcie, kto normalny takie rzeczy robi? No nie wiem, ja, ja nie chcę się wypowiadać na ten temat, ja telewizji nie oglądam, nie lubię oglądać i nie, nie będziemy się teraz e, w ten temat gdzieś tam zagłębiać, no ale słuchajcie, e, e, ale to, to było fajne, pośmiałem się, pośmiałem się nieźle z tego, z tego filmiku, także była, była po prostu beka i to mnie cieszy, że gdzieś tam bekę można pocisnąć z tych e, idiotów z, z telewizji, no i, e, i generalnie jest spoko. No, e, a słuchajcie, mm, wracając też do Czarka, e, słuchajcie, mam nadzieję, że Czarek utrzyma poziom jakby utrzymania uwagi widza tak jak jest teraz. On, on jest śmieszny, on jest zabawny, mam nadzieję, że się nie wypali tak jak, no wiadomo, już troszeczkę w telewizji, ale, e, ale mam nadzieję, słuchajcie, życzymy Czarkowi jak najlepiej i możecie sobie gdzieś tam wpisać, sprawdzić. E, wy może, słuchajcie, tego za bardzo nie, nie, nie oglądaliście tych trzynastych posterunków i tak dalej, ale słuchajcie, Czarek to jest legenda, to jest, słuchajcie, legenda, tutaj nie, nawet nie ma nad czym się zastanawiać, jest to wielki człowiek, przynajmniej dla mnie, no spędziłem, słuchajcie, z nim sporo czasu, jeśli chodzi oczywiście o odbiorca telewizji w młodości, przypominam, w młodości już od, od kilku dobrych lat nie oglądam w ogóle telewizji. Chyba że gdzieś tam, słuchajcie, jakieś y, trudne sprawy czy coś, ale to, to nie jest taka telewizja w samym sobie, y, to jest tylko k-, naj, najlepsza chyba polska komedia, Trudne sprawy, jak oni na przykład y, udają te ciosy, słuchajcie, i, i jaką ma, mam pompę, jak to jest, słuchajcie, gównianie zrobione i, i nieprofesjonalnie, no ale bekę można cisnąć, słuchajcie. E, I słuchajcie, bo celem na przykład wchodzenia na, na YouTube jest e, przede wszystkim pośmianie się z czegoś, umilenie sobie czasu, usiąść, no siadasz sobie, słuchaj, z kanapeczką, z piciem, no i jazda, nie? Klikasz pyk, spacja, poleciał i leci filmik, załóżmy tego. Ale beka! <laughs> Aha, co odjebał? A! No a siadasz przed telewizorem. Wiadomości.
Wieczorynki już nie ma, to to już kurwa nawet nie wspomnę. Dajcie moją wieczorynkę, gałgany! No i teraz mi się trochę smutno zrobiło. Słuchajcie, jak była wieczorynka, telewizja była dobra, internet, internet nie miał szans z wieczorynką. Gdzie jest mój Tabaluga? Co jaja struga? Najlepszy mistrz, słuchajcie. Gdzie, gdzie jest miś Kłapouchy? Gdzie, gdzie są wszyscy? Misiu Szatek? Słuchajcie, straszne to się robi, straszne to się robi, bo wy nie wiecie, co to jest do, dobranocka, wy nie wiecie, co to jest kładź się o dwudziestej spać, bo już po dobranocce, wy nie wiecie, wy nie wiecie, słuchajcie, a ja żyłem w tych czasach, gdy wiadomo, co to było, słuchajcie, wieczorynka to było coś, na co, słuchajcie, czekałem od siódmej rano, słuchajcie, dwanaście godzin na nogach, żeby tylko pieprzoną wieczorynkę obejrzeć i co dzień, nie ma, że jakiś mecz leci, nie, ja dzisiaj oglądam wieczorynę i nawet nie denerwować mnie. No, słuchajcie, siadam, oglądam wieczorynę trzydzieści minut, lulu do spania, siusiu, ząbki myć i wypierniczać do spania. No, kiedyś, słuchajcie, było fajnie. No teraz, słuchajcie, wy, yy, przede wszystkim młodsi odbiorcy mojego kanału, no nie macie już tak dobrego dzieciństwa, e, jak osoby w moim, e, w moim wieku i gdzieś tam e, poniekąd współczuję wam, no bo słuchajcie, wy e, tak naprawdę e, żyjecie w tych troszeczkę gorszych czasach, bo e, nie ukrywajmy, E, słuchajcie, Polsce powodziło się lepiej wcześniej, teraz niestety już jest troszeczkę gorzej. E, słuchajcie, na, no, słuchajcie, na podwórkach są pustki. E, dzieciaki nie wychodzą w domu, e, z domów, bo, e, bo, bo im się nie chce e, i tak dalej. No ja, słuchajcie, często wychodziłem, słuchajcie, z domu, e, żeby tylko sobie e, pokopać w gałę, czy porobić jakieś fazy z kolegami. No, ale zostawmy to może gdzieś tam na jakiegoś vloga o dzieciństwie czy coś. W sumie to jest bardzo dobry pomysł, no i, i mamy już pomysł na kolejnego vloga. W ogóle muszę nagrać vloga, bo zaniedbałem ostatnio tą serię, a zająłem się też w dużej mierze C S-em i gdzieś tam e, streamami. No muszę do tego też e, wrócić i pamiętać o tym, także jak coś, to zawsze mi przypominajcie, bo, e, bo muszę tego vlożka nagrać. E, dobrze, no, dwieście osiemdziesiąty siódmy poziom udało mi się poniekąd wbić. E, z tego, z tego się cieszę. No tutaj już niestety nie starczy. E, dobra, słuchajcie, wiecie co, dzisiaj wyjątkowo nie będziemy czytać wiadomości. Na następnym odcineczku czytamy w wiadomości, także zapraszam wszystkich do pisania. No i widzimy się później, no, na następnych odcineczkach. Trzymajcie się wszyscy bardzo, ale to bardzo mocno. Dzięki, że ze mną byliście. Taksi Z R T S, salut!